Znajdujemy się przed szkołą podstawową oraz przy skrzyżowaniu dróg, gdzie znajduje się kapliczka, która prawdopodobnie wystawiona była z okazji przemarszu przez tą miejscowość wojsk króla Jana trzeciego Sobieskiego, które maszerowały pod Wiedeń. Budynek szkolny był kiedyś jednopiętrowy i do takiego ja uczęszczałem, natomiast ten dobudowany z prawej strony i podwyższony to już jest nowy obiekt szkolny. Przez pewien okres czasu uczyłem się także w tym budynku, gdzie kiedyś znajdowała się poczta, a obecnie sklep, w międzyczasie jeszcze biblioteka. Za moich czasów dyrektorem szkoły był pan Franciszek Gwóźdź, który sporo lat tutaj dyrektorował. Natomiast z nauczycieli najbardziej pamiętam małżeństwo Rogińskich oraz panią Serafin, która całe swoje życie poświęciła młodzieży wsi Rokietnica. Teren dość zadbany, elegancko uporządkowany i świadczy dobrze o mieszkańcach tej wsi. Znajdujemy się już na cmentarzu, przed zbiorową mogiłą, gdzie spoczywają ofiary mordu popełnionego przez hitlerowskie gestapo z Jarosławia, którzy ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wymordowali ponad czterdziestu mieszkańców wsi Rokietnica. Ta tragiczna droga poprzedzona została mordem we wsi Kaszyce oraz zakończona we wsi Czylatyce, gdzie też siedemnastu mieszkańców poniosło śmierć. W tej części lasu, za tym drzewem, znajduje się jedenastowieczne grodzisko Borusz. Jest to owal o średnicy około osiemdziesięciu metrów, zbudowany z kamieni, drzewa i gliny, gdzie najprawdopodobniej w tamtym okresie czasu spełniało określoną funkcję obronną na tym właśnie Pogórzu Przemyskim.
Przed mleczarnią w Rokietnicy, gdzie w dawnych czasach wyrabiano bardzo dobre masło, ale w latach siedemdziesiątych w czasie likwidacji małych obiektów zlikwidowano i tą mleczarnię, która no, w sposób zdecydowany wystarczała dla mieszkańców tejże wsi.